Przerwa obiadowa. Maciek, smacznego.
Zdrówko.
<laughs> Ale miałem branie, Maciek. Ładny. Ale uderzył.
No siemanko, chcieliśmy was zaprosić na kolejny wypad.
No cześć, cześć.
Znowu z pstrągami, także my i możemy, bo mówię, tak jak u nas rzeki zarosną, to już będzie ciężko łowić, czy to woblerami, czy innymi obrotówkami, także ciśniemy ile możemy.
Dokładnie, także oglądajcie.
Siedzi.
No to idź tam
Ale skacze.
<laughs> O, Janusz w akcji. A pierwsza sztuka jest. Taki ze 30 będzie. Tutaj macie good, tak? Bo...
Good cut wobbler, no.
No dokładnie. Dobrze. Pierwszy kontakt jest dobrze. Łapiemy ile? Z 10 minut, nie?
No.
I poszli.
Siedzi. Siedzi. No tak. Mały, no.
Ale słabe barwy ma, nie?
Słaby.
No. Pójdź go do przodu tutaj. I poszli.
Siedzi. O, ładny, ładny, ładny. Ładny.
Ja miałem branie.
Ten jest ładny. Jak go podniosę?
Ja miałem
<laughs>
Dawaj, Janusz. O, piękny. O, to jest piękna ryba. I zejść niżej, Janusz.
46.
46, no to już ładny, ładny.
No pod 7, 46,5. On w ogóle zobacz, tu on nic nie jest naruszony, nic.
No to... Nic, piękny jest, no.
No.
Maciek szaleje. Maciek go zaciął, ja też branie miałem, ale nie wpiąłem niestety. Ale jest mega, mega wybarwiony.
Pięknie.
O. O, pięknie, zobaczcie. Dojdzie do siebie. I poszli.
Siedzi.
No Maciek dzisiaj oszalał, zobaczcie. Ja miałem znowu branie, nie wpiąłem, znaczy spadł mi. A Maciek ma kolejnego. Janusz. Taki 130, no. Dobra.
Dobra, wow.
I poszli.
Patrz, siedzi. No.
A Janusz kolejny. No Janusz, dawaj, dawaj. No taki już 35. No.
Jest kolejny.
Sztuka numer 5, no.
Na tego samego woblera cały czas.
A mówiłeś jaki? Nie mówiłeś.
To jest Salmo Egzekutor.
<laughs> Na tego samego woblera. No.
Weszliśmy tutaj za wodospad. Albo one musiały się tam przenieść, dlatego, bo żeśmy nie mieli brań w ogóle.
No, możliwe. Ale fajne, fajne, no. No to dobra, puszczamy dziada. I poszli. Ale mi wziął. O panie, ładny, ładny. Ale uderzył, stary. O, to jest konkretna, no.
Ale to nie wygląda na pstrąga, nie?
No nie wiem, to może nie pstrąg, nie wiem, ale jest ładny, zobacz. <laughs> Zobacz, co robi.
O, ładny jest, no.
To powiem tylko tyle, wiesz?
Czekaj, niech on się wymęczy trochę, bo on se... Zobacz, ja go nie mogę zatrzymać, stary. <laughs> No to zobacz, on se jedzie, zobacz. <laughs> Idę spokojny tam z nim. W trawie zaparkował. Dobra, jest. No pokaż się, pokaż się. Ładny, ładny. Chodź, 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 on się nie chce wymęczyć w ogóle. Jo, jego. Nie odpuszcza, twardo idzie. Długo, długo jeszcze, no nie chcę odpuścić, stary. Zaraz go tu wyjmiemy, niech się wymęczy trochę. Idę tam spokojny. Dobra, tu go dorwiemy. Ale jazda. Dobra, jest. 49, Janusz, będzie 48, nie widzisz?
A, to no to
No, to 49, no.
Zobaczcie, jest 50.
Piękności. No 49 z kawałkiem, ale co da popalić z nurtem?
No ale my liczymy jako 50.
Nie szło go zatrzymać momentami.
No to amatorka, Janusz taki.
I jeszcze przy podbieraniu jak się poobkręcał, z boku się podpiął tak samo. I jeszcze w podbieraku mi ten bobek się zaplątał.
To tak łapie.
<laughs>
Ja tam se łowiłem, bym jeszcze 20 takich złapał, a on się tam pierdzielił z jednym.
Dobra, dobra, nie cukruj. Dobra, puszczamy giganta. Niech płynie. I poszli. Już się ustawia, pięknie.
Dobra, my doszliśmy do końca odcinka, już zrobiliśmy. W drugą stronę nic się nie działo, po twoim ostatnim już pstrągu się nic nie działo, nie?
No, już się wyłączyły.
No, jedziemy gdzie indziej. Idziemy się,
Zmieniamy miejscówkę. Zobaczymy, co nam się wydarzy.
piwa się napijemy i tak, ty nie pijesz, a ja nie oddycham.
Chyba ty, ja nie piję.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, oglądajcie dalej. Pstrąg? No ja mam. Tak.
O, druga miejscówka. Maciek znowu, ta sama przynęta i proszę. Jest, kolejny. No 30 będzie. Nie? Janek, a jak ty wędką mi po głowie jeździsz?
<clears throat> Mi też ładnie odprowadził. Paki, on walnięty z tyłu.
No widzę, no. Ten ranę mają tam, widzisz, ale to mu się już...
No 30-taczek, zobaczcie, z raną z tyłu. Nie wiadomo, co tam mu się stało.
Goi mu się już, no.
Goi mu się, no. A woblerek Maciek męczy cały czas ten sam.
No.
Nie daje mu ładnego efektu, no. Także nic, zdjęcie i do wody z nim.
Dawaj zdjęcie.
Gorzej, jak szczupaczka złapiesz, to ci współczuję z tymi szczypkami. Oj, poszedł.
Dobra, poszedł. No.
Patrz, patrz, ładny, no.
No.
No, podbierek ma.
O, bo.
No, ten taki gruby, nie?
No już ładnie, nie?
No to już ten chyba nie, rozmiarowo też podobny, nie? No 30 będzie miał na pewno, no.
35. No.
I poszli. Ale miałem branie, Maciek. Ładny. Ale uderzył. Ale idzie w nurcie. Z głębszej wody. Pociągniemy go tutaj trochę bliżej. I się oplątał jeszcze, zobaczcie, ale jest ładny naprawdę. Oplątał się i teraz go ciągnę z nurtem. O dobra, odhaczył się, dobra. Już się odhaczył. Ładny, ładny.
Ładnie, nie?
No.
Odbiorę sobie.
Podbiorę, podbiorę, tylko niech on przyjdzie tutaj. Na razie ciężko ma. Dobra, jest. Nie, 49, przepraszam, 49.
49. 49.
No ale mega jest wybarwiony tak samo, zobaczcie. Przepiękny. Branie potężne. I znowu zaciął się i tylną kotwicą się z boku też zahaczył. I się obracał tam w nurcie, mi ciężko. No ale udało się. W podbieraku mi tak zaplątał, jeszcze się rzucał. Ale też zeszło się z oplątaniem, ale się udało tak samo. Także no zobaczcie, no rybka piękna. W akcji samą minął siódemeczka w malowaniu pstrąga. Także naprawdę piękna rybka. Foteczka i do wody z nią. Tutaj niech sobie idzie. Dobra, no. I poszli.
Gdzie on jest?
Zaraz gdzieś wypłynie.
Tam jest.
Poszedł, no. Ładny koliber.
Przerwa obiadowa. Maciek, smacznego.
Zdrówko.
<laughs> I zobaczcie, tak cały dzień z nim chodzę i tak co chwilę chodź, staniemy na chwilę, wypiję coś. <laughs> No jak widzicie, to jest sporo siedziałek na razie. Teraz drugi odcinek rzeki. No tutaj już będziemy musieli zrobić dość sporo kilometrów. Jest dużo spowolnień, także spowolnienia postaramy się omijać. Będziemy szukać też szybszej wody za pstrągiem właśnie. No niestety już też wpadły jakieś tam przyłowy. No ale generalnie nie, dzieje się, nie?
Dwie obcinki.
Dzieje się, jak nie wiem, no.
Dwie obcinki szczupaka, jeden, nie, dwa wyjęte.
Dwa wyjęte, no.
I omijamy, bo tu są takie głębokie, głębokie miejsca i to wszystko omijamy, bo wiemy, czego się tu spodziewać w tych miejscach.
No a szczupaki właśnie nam się trafiły w szybkiej wodzie, nie?
A jak wiecie, bo łowimy w Anglii i mamy teraz 3 miesiące, że nie możemy szczupaków łapać
Jest zakaz, dokładnie.
na rzekach, tylko pstrągi.
No, że jak wiecie, szczupaki lubią wszystko, co pływa, zeżreć.
W zeszłym tygodniu nas sprawdzali tutaj oficerowie tacy tak zwani.
No.
I tu jest tak, że mieliśmy fluo jako przypony. A jakbyśmy mieli metalowe stalki, bo szczupaki wiadomo obcinają przy łowieniu pstrągów czy coś, jakbyśmy mieli stalki, to od razu byśmy dostali mandat.
No. Stalkę. Dokładnie, także nie ma zmiłuj się, była stalka, od razu mandacik.
No a tak to już dwie obcinki były. Jak była stalka, to byś nie miał obcinki.
No niestety, no ale nic nie poradzisz.
Byś go wyciągnął i tyle, nie?
No. No nic nie poradzisz.
No.
Także nic, dopijamy.
Angielskie myślenie tak zwane.
No, dopijamy piwko i lecimy dalej.
No.
No taki mały update. No łapiemy już po obiadku ile? Z 2 godziny? Będzie, nie? No jak na razie dwa przyłowy tylko, ale pstrągów nie widać. Jedno było tak fajne odprowadzenie na 7 cm wopka. No przynajmniej taki pstrąg 40. No ale niestety nie wziął, także widać, że są wyłączone. Teraz kierujemy się w drugą stronę, czyli idziemy w górę rzeki i idziemy pod most, tam gdzie najwięcej brani się zrobiliśmy, na drugiej miejscówce. Także zobaczymy, nie mistrzu?
No, bo tu się nic nie dzieje, no nic się nie dzieje.
No nic, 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 widać, że są kompletnie wyłączone.
Siedzi.
Jest, jest.
Jest mały, no.
Mówisz w oczekiwaniach.
Mówiłem, że wchodzę na miejscówę, łapię 3, ciach, ciach, ciach.
No dobra, no jednego mamy, jeszcze dwa, nie? Maluszek, ale niech tak biorą, będzie zabawa chociaż, nie?
No.
Najlepsze jest to, że byliśmy w tym miejscu wcześniej, jak szliśmy w drugą stronę, nawet brania. A tu proszę. Na powrocie pierwszy rzut od razu.
Ale dostał.
I poszli.
I poszli. Pod nogami więc.
No słuchajcie, no my zakończyliśmy. No jak widzieliście, fajnie połapane, naprawdę.
Nie spodziewaliśmy się takich ryb, no ale
No. Zazwyczaj na te odcinki właśnie, na które jeździmy, zazwyczaj tak wsiadają ryby do 45, no rzadko kiedy się zdarzy tak, żeby pod 50 coś weszło. No ale dzisiaj nie, dzisiaj ewidentnie, ale widać, że w dołkach siedzą tam, gdzie jest spowolnienia. Także walka naprawdę fajna z takimi rybami. No i co, no przyłowu też było trochę, nie?
przyłowów mieliśmy też to, ale nie będziemy wam tego wstawiać, bo że nie, jako my nie możemy tutaj łowić szczupaków czy tam kleni, bo okoń też wszedł i kleń wszedł ładny.
No, także no.
No i by nas zjedli, jakby zobaczyli, że wstawiamy ryby takie, co nie możemy ich łowić, to by nas zjedli, także...
Tak, tak.
No ale to my nie możemy, nie mieliśmy, co mieliśmy powiedzieć rybom, żeby nie brały, no to bez sensu.
No także no nie ma opcji, no. Także no fajnie, no akcji było sporo, no pstrążki w drugiej połowie dnia, no widać ewidentnie, że się wyłączyły, nie? Sporadycznie tam Maciek, ty później to jednego złapałeś małego, tam były jakieś pobicia mniejszych, ale takie gluciki małe, nie?
Tam też później jeszcze to jeden mi spadł, ten mały, no.
Także z naszej strony tyle.
No.
No i co? Jeżeli macie jakieś pytania, walcie śmiało.
I nie zapomnijcie o konkursie, bo konkurs dalej jest.
A właśnie. Dokładnie, także kwietnia, dokładnie.
Trwa do 30, także kto tam jeszcze nie wstawiał komentarza, to zapraszamy i powodzonka.
I powodzonka, dobra. Trzymajcie się i do następnego, hej.
Na razie. Cześć wam.